Twórcy się nie patyczkują i najpewniej już niedługo wprowadzą popularną ostatnio politykę ochrony dzieci, co ma miejsce w wielu grach, jak i na samym YouTube, czego możecie być nie do końca świadomi. A więc hej wszystkim, z tej strony Jajuu i zanim wyjaśnię wam ten zatrważający tytuł, to przypominam wam o moim kodzie w sklepie jajuuyt przez 2U, dzięki to któremu jesteście w stanie wygrać prawie 7000 fałdolców, a więc koniecznie wpisujcie mój kod właśnie teraz, ponieważ najzwyczajniej w świecie nagrody otrzymacie na święta, a więc musicie używać mojego kodu ile się tylko da do końca grudnia, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Jakiś czas temu popularna stała się polityka ochrony praw dzieci czy ich wizerunku i to tak na naprawdę masową skalę. Doszło nawet do tego, że jeżeli jakiś youtuber tworzy filmy stricte pod dzieci, to ten musi najzwyczajniej w świecie powiadomić o tym Google i tym samym taki youtuber zrzeka się powiadomień z dzwoneczka, ponad połowy zarobków, a także opcji wspierania czy donatowania superchatem, a więc dla kogoś, kto na YouTube pracuje, a swoją publikę skupia wokół kontentu dla najmłodszych, to najzwyczajniej w świecie ma ogromny przypał. Ponad rok temu natomiast została wprowadzona polityka 13 lat na całym terenie Unii Europejskiej, a była to jedna z najgłośniejszych afer jak na tamten czas. W wyniku nowego rozporządzenia, jakim było i jest RODO, firmy działające na terenie Europy i zbierające dane od graczy musiały wprowadzić do regulaminu swojej produkcji, iż będą monitorować zachowania graczy, a także banować wszystkich poniżej 13 roku życia. Później, po ogromnym bojkocie, cały koncept przemienił się na to samo, jednakże za zgodą rodziców mogliśmy dalej grać, tylko że było jedno małe ale. Przez ogromne buble i luki prawne większość firm wykiwała Unię Europejską i najpewniej większość z was, o ile mieszkacie w Polsce, nie doznała nieprzyjemności. W Polsce jest to całkowicie prawo martwe i w sumie to każdy ma to gdzieś, ale niestety dzieciaki w Niemczech już tak kolorowo nie mają, aczkolwiek chytre lisy jak na przykład Epic Games bardzo sprytnie ominęły ów rozporządzenie w bardzo wygodny sposób. Twórcy po prostu powiedzieli, że ich gra co prawda działa na terenie Unii, jednakże przechowują oni dane użytkowników na terenie Ameryki, co z automatu niwelowało działanie dyrektywy na naszą grę i Fortnite był bezpieczny od tego typu bzdur, jednakże do czasu. Według plików i przecieków twórcy sami wprowadzają ograniczenie, aby zabić swoją grę chyba jeszcze bardziej i jak prezentuje się nowy pomysł Epic Games? W plikach możemy odkryć kody mówiące o tym, iż jeżeli ktoś nie będzie miał 13 lat albo nie zweryfikuje swojego wieku, to najzwyczajniej w świecie dostanie mrożącego bana, który będzie trwał do chwili osiągnięcia 13 roku życia. Co prawda większość graczy Fortnite ma trochę powyżej 13 lat, jednakże Ogromna część naszej społeczności to też ci najmłodsi, a ja sam jestem ogromnym przeciwnikiem takowych ograniczeń. Jeżeli gry na kogoś źle wpływają, to jest to wina tylko i wyłącznie danej osoby, a u młodszych dzieci jest to jak najbardziej wina rodziców, skoro nie potrafią wywołać na tyle wielkiego autorytetu u dzieciaków, aby te odwalały jakiś syf po tym, jak rozegrają w kilka produkcji z kategorii R. Nie wiem, ja tam się wychowałem na Postalu, GTA czy Doomie, a jakoś wszystko kieruje się do tego, że w przyszłości będę zacnym człowiekiem i to nie przez YouTube'a. Póki co wiemy, że ów zmiana będzie bardzo prosta. Wchodzicie na Fortnite, ustawiacie potwierdzenie swojej daty urodzin i tyle. Na tym kończy się takowa procedura, jednakże jest to zabezpieczenie dla Epic Games. Jeżeli popełnicie w grze jakieś wykroczenie bądź przestępstwo, albo kupicie fałdolce za nie swoje pieniądze, to najzwyczajniej w świecie Epic Games odcina się od winowajców, ponieważ sami potwierdziliście swój wiek, a tym samym zaakceptowaliście odpowiednie kruczki ich regulaminu. Istnieje także opcja, że będzie trzeba weryfikować swoje konto dokumentem tożsamości lub czymś takim, jednakże jest to opcja mało prawdopodobna, ponieważ jest ona dostępna tylko w bankach i tym podobnych. To byłoby na tyle. Dajcie znać, co sądzicie oraz pamiętajcie o subie i łapce w górę. Nie zapomnijcie o wszechwspaniałym moim kodzie w sklepie. Życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć.